Siemanko, witajcie. Po prostu ryby. Witam po raz kolejny. Dzisiaj mam zamiar połowić na spinning na rzece Severn. Mam nadzieję złowić jakiegoś szczupaka. Troszkę woda już opadła, jednak jeszcze widziałem, jadąc mostem, że jest trochę zmącona, więc mam nadzieję, że coś uda się złowić. Będę zakładał jaskrawe przynęty, także mam nadzieję na jakiegoś chociaż małego szczupaka w końcu. Dobra, idę łowić, a wy trzymajcie kciuki i zapraszam do oglądania.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Dobra, od razu pierwsza miejscówka przy samochodzie. Zobaczymy, jak to wygląda. O, już woda jeszcze jest wysoko, wysoko w górze, ale już nie jest tak zmącona, jak była jeszcze niedawno. Od razu pierwsze co, rozkładam sobie podbierak, żeby później nie było problemu. A w miarę widać, to nie jest najgorzej. Powiem szczerze, tutaj nigdy nie łowiłem na spinning z tej strony, na tych miejscówkach. Więc ogólnie nie wiem, czy coś tutaj będzie. Mam nadzieję, że chociaż jakiegoś jednego szczupaczka dzisiaj dorwiemy. To chyba trochę za ciemny.
No, że wobler, on jest fajny, bo ma dość głośną grzechotkę w środku. Robi dużo hałasu. Więc na taką zmąconą wodę myślę, że jest jeden szczupaczek, pierwszy. Nie jest duży, ale waleczny. A, cześć, kolego. Ale taki szczupaczek. Do wody. To jest druga rybka. Też nieduży. Razem taki maluszek.
To są fajne, ciekawe miejsca. Nigdy nie byłem w tych miejscówkach, a naprawdę są ciekawe. Z boisko piłkarskie, tu jedno, tam drugie. Tutaj kolejna miejscóweczka. Chyba, nie wiem, nie jestem pewien, ale... Tak, ale z drzewem obalonym. Jest piękne miejsce. No, bardzo ładnie tutaj. Zobaczymy, czy tutaj coś siedzi. Takie trochę łapanie po kimś, to wiecie jakie jest. Raczej ryb nie będzie, ale spróbuję. Dobra, moi kochani, po 4 godzinach chodzenia, rzucania, chodzenia po krzakach, czas już skończyć tą dzisiejszą wyprawę. Udało się złowić dwie ryby. Trzecia ryba wisiała chwilę na haku, ale zeszła niestety. Dzisiaj na moją niekorzyść było to, że przede mną szło dwóch wędkarzy, którzy łowili na martwą rybkę i gadałem z nimi później i też złowili kilka szczupaków, czyli te miejsca, na których ja łowiłem, były już wcześniej czyszczone, że tak powiem. Także te ryby, które mi się udało złowić, to były tylko te, które pewnie nie chciały martwej rybki, tylko wolały uderzyć coś kolorowego i trafiło na mojego woblera. Także tyle. Jeśli się filmik podobał, łapka w górę i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć.